Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku Zagrajmy w Stainless Steel, kampania Mongołów. Z tego się zrobi cholernie długi projekt, ja wam powiem. Bo zobaczcie, mamy dopiero 40. turę, 20 któryś odcinek i nadal jesteśmy na tej części. Zanim ja dojdę tutaj, potrwa naprawdę długo. Ja tak mierzę, że ten projekt może mieć nawet ponad 100 odcinków.
Na'am.
<clears throat> I w sumie byłoby fajnie stworzyć taki pierwszy nawet chyba let's play na YouTubie, zagraniczny i polski, wliczając, który obejmował po prostu całą mapę na modzie Stainless Steel na najwyższym poziomie, która jest po prostu gigantyczna i również projekt, który z tego byłby gigantyczny, więc mam ochotę to zrobić, mam naprawdę ochotę kończyć ten projekt aż do Hiszpanii, aż do Portugalii, aż do Szkocji po prostu chcę dojść.
Yallah! My Sultan wishes you dead.
I mam nadzieję, że mi się to uda. Dobra, ostatnio tutaj odbiliśmy troszkę tereny z rąk ponownie Turków. Oni mi tutaj łażą straszliwie.
I will not waste words on you, infidel.
Więc myślę, czy nie rozbić by sobie tych małych armii, które tutaj, wiecie, podążają za pomocą naszej tutaj armii. I chyba to zrobię. Wyjdę po prostu z Tabriz i udam się, by skopać im tutaj dupsko.
Infidels to kill, Sultan! How may I serve, Sultan?
Jak widzicie, mam tutaj bardzo mocne siły. Myślę, że tak też zrobimy.
Inshallah, none of them shall escape us.
Jeżeli nie uciekną, nie uciekli, cudownie.
To battle!
Oni natomiast mają 3 oddziały łuczników, milicję bezużyteczną, <clears throat> Saracenów. No i w zasadzie to niewiele mają ciekawych rzeczy, które mogliby nam rzucić. Turcy są tutaj silni, ale liczebnie. To nie jest frakcja, która na tym etapie może się pochwalić jakimiś potężnymi arsenałem mocnych jednostek, ponieważ albo są rzadko dostępne do werbowania, albo są po prostu bardzo, bardzo drogie i dostępne dopiero na najwyższych w zasadzie tych tierach, czy tych poziomach rozwoju koszar, więc <clears throat> tutaj zanim oni dojdą do takich rzeczy, jak oni się nazywali?
Swiftly or slowly, I care not. Just kill them!
Dokładnie, mamy ładną pogodę, ale wiecie co? Nie, mamy ładną pogodę, dobra. Mam nadzieję, że się nie ściemni, słońce nie zajdzie. <clears throat> I sobie od razu całą naszą falę łuczników przerzućmy na tą stronę. Pięknie. Natomiast klasycznie ustawimy się teraz tu, bo oni do nas będą szli. Tego jestem pewien. Macie nie uciekać w takim razie. Ustawimy się w tym miejscu. Tylko przesuniemy sobie jeszcze konnicę oczywiście.
Pięknie, wy troszkę do przodu, wy również. Was sobie rozstawimy w linii prostej. Zastanawiam, czy nawet tego miejsca nie wykorzystamy. Wiecie co? Nie, wykorzystamy sobie tą górkę jednak. Tutaj wykorzystamy wszystko, co mamy. Tak samo tutaj. A moja piechota, moja ciężka konnica i dowódca również w tym miejscu. Wszyscy w tym miejscu. <clears throat> Zanim oni dojdą na przykład do takich jednostek jak janczarzy, to troszkę potrwa. No tutaj chyba są w tym modzie wojska janczarskie, ale dopiero, dopiero daleko, daleko, więc jest to tutaj na pewno będzie kłopotliwe dla uzyskania tego. Okej, rozstawmy się teraz, tak jak ja chciałem to zrobić na samym początku, czyli nasi łucznicy od razu w tej pozycji, świetnie, na biegu. Oczywiście nie uciekać. Za nimi będą stali ci troszkę uszkodzeni. Pięknie. Mniej więcej w ten sposób, również na biegu. Konnica natomiast <clears throat> ma zająć pozycję tutaj również. Galop. Dowódca z tyłu. A cały mój oddział łuczników konnych ma przejechać od prawej flanki przeciwnika i zaatakować jego konnicę wraz z dowódcą. <clears throat> No i nawet im dam, żeby nie uciekali. Sądzę, że rozbijemy ich bardzo szybko. Muszę niszczyć ich armię. Nie mogę pozwolić teraz, gdy aktualnie nie mam tutaj znacznych sił na niepomyślny rozwój sytuacji i pozwolić im się zgrupować w jedną pełną armię, <clears throat> która mogłaby mi wtedy zaszkodzić i mocno mnie wykrwawić. No dobra, ale wybierzcie sobie ten cel. O właśnie. Ich musimy ściągnąć w pierwszej kolejności. Mogą nam zadać największe straty. Bardzo ładnie. Już nie stanowią żadnego zagrożenia. Bardzo ładnie. I teraz przechodzimy z tej strony. Możecie jechać już swobodnie. Pięknie. Musimy się usunąć, bo nasi łucznicy piesi zaczną zaraz ostrzeliwać przeciwnika. A my w tym czasie zajdziemy przeciwnika od tyłu i zaczniemy strzelać z drugiej strony. Równocześnie od przodu i od tyłu. No i znowu się zaczyna ściemniać, no. Nie podoba mi się ten efekt. Może i jest realistyczne, że niby słońce zachodzi, ale wiecie, ni chuja mi tu nie pasuje. Muszę teraz używać tej umiejętności. <clears throat> Dobra. Gdzie jest moja piechota? Wow, moja piechota jak daleko stoi.
Okej. Dalej do przodu, w to macie strzelać. Teraz nasza konnica może wjechać już przeciwnika. Oni w sumie nie powinni dobiec. Znaczy, myślę, że dobiegną, ale możliwe też, że nie powinni tego zrobić. Nawet uda się ich wystrzelać, zanim cokolwiek zrobią. Przybliżmy troszkę też mapę. Przede wszystkim zaatakujemy w tym miejscu. W tym miejscu. I od tyłu jeszcze. Pięknie. Teraz muszę zmienić cele ataku <clears throat> dla wszystkich moich pieszych łuczników na ten oddział tutaj. Świetnie. A wy zaatakujecie tych. Pięknie, o to chodziło.
Only half the enemy force remains between us and victory.
Panika. No i jedziecie od razu dalej. <clears throat> Z czego? Wy przestańcie już strzelać. Natychmiast przestańcie strzelać. Zacznie ranić swoich. Świetnie. I resztę dokończy konnica. Pięknie.
Our soldiers must be fighting like old women. See how our foe hovers around victory like a bee around a blossom. The enemy warlord is running like a startled goat.
I na tym byśmy zakończyli.
Hunt him down.
Doskonale. Czyli wy atakujecie tutaj. Wy tak samo. Wygonicie tych. A wygonicie tych. Nabiję sobie jeszcze poziomy na nich. Pięknie. Mój dowódca również może. Wykosimy wszystkich, żeby nie mogli już uczestniczyć w walce dalej.
See the enemy run before our might.
Kontynuuj, kontynuuj. Oczywiście, że kontynuuj.
We will leave nothing behind but widows and all.
Bardzo ładnie. Czysta, ładna bitwa.
Ha! Our enemy is no more! We have won a clear victory!
Słońce zaszło nad ich życiem. W skrócie. Łyk wody. Tym razem kawusia mi się skończyła. <clears throat> Dobra, oczywiście execute. Osłabiamy przeciwnika, jak tylko się da. Pytanie, czy dam radę wrócić do miasta?
Crushing victory, my Sultan.
I nie dam rady wrócić do miasta. Cudownie.
That.
Zmniejszmy podatki w takim razie na chwilę. <clears throat> I zwerbujmy dodatkowe siły tutaj. Myślę, że moglibyśmy też zakończyć turę.
Orders.
Wyślemy na pewno te oddziały do pomocy na północ.
How may I serve, Sultan? Yalla.
W tym miejscu natomiast również moglibyśmy wysłać dodatkowe siły i będą całkiem znaczne.
Continuing tomorrow, mighty Sultan. How may I serve, Sultan? Sultan.
Dobra, również prześlemy.
We march.
Kerma nie potrzebuje tak dużego garnizonu w momencie, gdy już odepchnęliśmy Turków od naszych północnej granicy.
Ready, my Sultan.
Teraz jest ten dowódca, którego chciałem przerzucić sobie do Rej.
Infidels to kill, Sultan. Yalla. Resting here.
Pięknie, a tutaj niestety dalej muszę poczekać, by moja religia zapanowała nad tymi ziemiami i wtedy pójdę sobie na spokojnie zająć tutaj to miasto, które znajduje się pewnie gdzieś tutaj, gdzie jeszcze się oazy, gdzie jeszcze mamy, widać, że jakieś żyzne ziemie, nie tylko pustynię, gdzie nie powinno być jakiegoś wielkiego garnizonu i wtedy powinniśmy bez problemu to przejąć.
Salam alaikum. Away with you, infidel!
Dobra, zróbmy, nie to, zróbmy save'a. Jeszcze trochę Anglikami sobie grałem, jak widzicie. Moim zdaniem są absolutnie OP. To znaczy, powiem tak, mają jeszcze bardziej irytujące dla przeciwnika wojsko chyba niż Mongołowie, bo Mongołowie generalnie mają, zobaczcie, jeden ciężki oddział piechoty i to jest w zasadzie wszystko, plus ciężko zbrojnych łuczników, którzy są faktycznie kozaccy, ale na tym koniec. I całą masę lekkozbrojnych, bo ich konnica, ta ciężka, jest nieprawdopodobnie droga i utrzymywanie jej mija się z celem po prostu. Ich skuteczność, owszem, jest duża, oni wjadą, przejadą, zdruzgotają przeciwnika, ale poniosą straty i powiem tak, lepsze wyniki uzyskacie, jeżeli będziecie operować lekkozbrojnymi łucznikami konnymi niż ciężkozbrojnym uderzeniem konnicy frontalnym, więc... Natomiast Anglicy posiadają potworne czołgi, jeżeli idzie o piechotę. Są to ci feudalni rycerze spieszeni, którzy tutaj są naprawdę przypakowani i widać, że jest to potęga już rycerstwa europejskiego. Niemcy na Wilno idą. O proszę. Widzę, że Jerozolima też nie ma wesoło. <clears throat> Nowy Dodge wenecki zginął. Król Francji nie żyje. Jak mi przykro. Czy ja mam jakieś zadania do wykonania?
Whatever Sultan will.
Jeśli emisariusza. Tak mam. Doskonale.
Zaida, mighty Sultan.
Kto chce ze mną gadać?
Na'am.
Ruś Kijowska.
You bring a proposition for my
Prawa handlowe.
Do not think our... You have another proposal then?
Zaakceptowali, cudownie. Sojusz? Dam ci mapę informacji, żebyś jeszcze był zadowolony. Mapę informacji. Te.
Unfortunately, goodbye.
Informacje o mapie. <clears throat> Dobra, to co robimy w tej turze, to przede wszystkim przejmujemy szturmem ten zamek, bo tutaj nic nie ma, jeszcze w nocy zaatakujemy.
Yes, there shall be no mercy for these infidels.
I mamy potężną twierdzę na północy, gdzie nawet będziemy okupować, bo nie będę niszczyć sobie budynków, które tutaj są.
Yeah! We showed the enemy no mercy, Sultan. I swore they would regret resisting us, Sultan, and they do.
Zawsze pamiętajcie o tym, że zawsze plądrowanie naruszy istniejące budynki. Więc to nie jest opłacalne, jeżeli chcecie zachować i wykorzystać miasto na przyszłość. Dobra, w tym miejscu ja bym chętnie rozwinął sobie coś, dzięki czemu mógłbym właśnie Hosci... Nie, to nie tych chciałbym werbować. Archery, Levi, też nie. Murgeni, czy to są Murgeni? Tak, Murgeni, dobra. Ten oddział wypadałoby przetrenować, bo zobaczcie, oni mają złote doświadczenie i jest jeden ostatni sprawiedliwy, który się tam ostał. To będzie kosztowało 5000 zbudowanie tego, więc troszkę nie mamy teraz pieniędzy na to. <clears throat> Wróćmy na tereny, gdzie walczymy z Turkami.
Shubadak!
Myślę, że moglibyśmy sprowadzić do... Teraz prowadzimy posiłki, jak widzicie, więc wrzucimy ich teraz do miasta.
How may I serve, Sultan? We move, Sultan. Orders.
Jeden oddział.
We march.
Drugi oddział, świetnie.
Infidels to kill, Sultan!
Rozbijemy tą malutką armię.
Inshallah, none of them shall escape us! To battle!
I również zrobimy to na mapie bitewnej, bo chcę zminimalizować swoje straty.
A crushing victory, my Sultan.
Następnie pójdziemy na Baku.
Yes, Sultan, your enemies shall fall swiftly.
Tą armią. Stoczymy na mapie bitewnej.
We shall not leave any of the infidels alive!
Nie chcę tracić ludzi, bo na automacie da mi losowe zwycięstwo.
To battle!
O nie, takiej pogody nie chcemy, to już jest lepsze. Widzę, że mamy naprawdę fajną mapkę, więc ustawimy się złośliwie tutaj na wzniesieniu, jak zwykle. Więc tak, lekko zbrojni łucznicy z przodu. No, a czy może nawet ich ustawimy trochę z tyłu. Sobie zrobimy o, w ten sposób. Ciężko zbrojni łucznicy z przodu będą naszym buforem. Może troszkę jeszcze bardziej, choć oni nawet nie dobiegną do nas, to wiecie, to już sobie ustawimy po prostu wszystkich w linii sobie ustawię. Teraz ci, też gdzieś tutaj, świetnie w ten sposób. No i moja piechota w tym miejscu. <clears throat> Ciężka konnica natomiast ma utrzymywać ten rejon. Druga ciężka, to jest lekka, nie, to jest lekka kawaleria, dobra. To wy macie tutaj po prostu siedzieć i zaatakować przeciwnika, jeżeli podszedłby zbyt blisko. Ewentualnie przesuniemy ich sobie tutaj. Wjedziemy nimi na wzgórze i tam sobie staniemy. Natomiast mój dowódca w tym miejscu. Moi konni łucznicy pojadą natomiast od tej strony i będą dziesiątkować przeciwnika. Oczywiście cała armia ma stać w miejscu i nie uciekać.
Pięknie o to chodziło. Konni łucznicy do przodu. Nie wy! Cholera, wy nie jesteście konnymi łucznikami. Stać! Stojadne! Stojadne! Dziękuję. Wy natomiast, tak jak mówiłem, wjechać na to miejsce. <clears throat> Taktyka tradycyjna, niszczymy konnicę. <clears throat> Tą taktykę będziemy musieli bardzo wykorzystywać efektywnie w walce z Europejczykami, ponieważ oni będą mieli dużo ciężkiej konnicy, a poza tym będą też dysponować artylerią. Ja mogę nawet zrobić coś takiego, że zmienimy na chwilę i wszyscy będą zaraz strzelać w tą kawalerię strzelecką, a my tutaj. W nich mamy strzelać, świetnie. Więc tak, wszyscy mają się teraz skupić właśnie na tym oddziale, zdziesiątkować go. My zabijemy natomiast generała. Pięknie o to chodziło. Dobra, teraz wy strzelać tutaj już. Wy natomiast strzelać tu... Nie, stać. Wy nie. Te dwa oddziały. W zasadzie trzy. Strzelać tutaj. <clears throat> Bardzo ładnie. Podjeżdżacie bliżej. Okej. I wszyscy, którzy tylko mogą strzelać, strzelają w tych włóczników, którzy biegną na nas.
Only half the enemy force remains between us and victory.
A my w tą ciężką kawalerię. Strzelecką. Znaczy nie, to jest lekka kawaleria, ale też strzelecka, więc... Pięknie. Atak od flanki, czy atak od tyłu zawsze daje bonusy do obrażeń. Warto o tym pamiętać, jeżeli atakujecie ciężką konnicę szczególnie. No, ciężka konnica od frontu jest dość mocna, tak samo jak i ciężka piechota. Szczególnie wyposażona w duże tarcze, na przykład takie jednostki jak miała Wenecja, te jednostki z młotami, nie wiem, czy ją pamiętacie. Mhm. Zostało ich czterech. Chyba nawet dowódca jest.
Our men have slain the desert dog. <clears throat> Make sure his men join him in paradise.
Pięknie. Wszyscy zmienić cel. No i oczywiście teraz tutaj.
Idealnie. Się wpasowali. No i teraz już przyspieszymy.
Our foe is broken.
Oczywiście kontynuuj.
Watch how these weaklings run. Hunt them down. Ha! Our enemy is no more!
Dobra, i po bitwie.
<clears throat> We have won a clear victory!
3 z 3 straconych, czyli mamy siły i mamy teraz możliwość uderzenia na Baku. Zabezpieczyliśmy sobie tym samym, sprowadzając posiłki, nasze miasto Tabriz, a Baku da nam twierdzę w pobliżu. Będzie to druga twierdza po Alamut, która będzie mogła dosyłać posiłki. Oczywiście execute. Pięknie.
Such is the fate of all infidels who face me.
Teraz idziemy na Baku. Baku nie ma dużych sił, więc nie powinno być to trudne do przejęcia.
Move back. There shall be no mercy for these infidels.
W tym miejscu natomiast, czy ja bym chciał nowe siły, które pójdą tutaj? Tu są całkiem spokojnie duże siły. Możemy kolejnego asasyna zwerbować, to by się nam przydało. Zobaczmy, jakie są wiadomości. Raport. Mamy nawet dobre relacje z Rusią Kijowską. No wspaniale. Mamy również 500 florenów bonusowych za wykonanie zadania. Dyplomatyczne wieści. Wojna Litwy z Rusią Kijowską, Węgry z Litwą. Wszyscy się z Litwą będą teraz bić. No, Litwa będzie ma po dupie. No, autentycznie. Bo to już mocno. No, tu mamy kolejne jednostki. Gdzie wy się MB? Wy się tutaj zwerbowaliście. Cudownie. W takim razie pamiętam, że miałem przerzucić te niedoświadczone siły plus wysłać posiłki do X, I, X.
Sultan. Salam. How may I serve, Sultan? We march. The sun sets on today's journey.
Tu natomiast trzeba byłoby milicja. Dobra, na razie tutaj nic nie będziemy robić. Nie wiem, czy się opłaca też na razie podróżowanie dalej. Też zatrzymamy. Dobra, sprawdźmy jeszcze wiadomości do końca. Raport budowy. Będziemy musieli przelecieć za chwilę budynki, pobudować wszystko, co jest nam potrzebne. Powiększenie świty, powiększenie świty, cudownie. Dom, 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 dom. Jesteśmy siódmą frakcją. Już spadamy troszkę. Wyprzedzili nas. Wykryto agenta. Gdzie? Tutaj, tak? Ale chyba zginął, bo nie widzę go.
I live to obey, Sultan.
Zajmijmy się zabijaniem aktualnie
What is the infidel's name? I live to obey, Sultan.
As the Sultan.
naszych przeciwników.
Our enemies will suffer.
Szczególnie jak... Uuu, zobaczcie, plus 300 do dochodu dzięki temu.
Ready, my Sultan.
Dobra, tego zabijmy. Pięknie. Doświadczenie dla naszego agenta. Chciałem wysłać... Właśnie, ty byłeś mi tutaj potrzebny i idziesz handlować jedwabiem, który znajduje się tam daleko.
Your plan, great Sultan? Wherever you will, Sultan. Now I must rest, Sultan.
Tu natomiast mamy szpiega, którego również chcę wysłać w te rejony i żeby mi pokazał, jakie tam miasto na mnie czyha.
My eyes are stopping you. The Sultan calls your in.
Tutaj mamy też kolejnego kupca.
I serve your will.
Cudownie. I ten kupiec będzie nam potrzebny do handlu jakimiś rzeczami. Gdzieś tu powinno coś być do handlu. Halo. No poważnie nic nie ma? Nie wiem, kurde, kop w ziemi, znajdź ropę, cokolwiek. To jest coś? Nie. Au. Ale posłucha? Jednym słowem. Nie no, poważnie. W tych rejonach nic nie ma do handlu? Dobra, tu coś jest, wow. Uuu, 344 floreny!
Bringing in new treasure, Sultan.
Omega! Z handlu przyprawami chyba. Wow, albo nie, ryżem! Matko boska. Dobra, asasyn.
I live to obey, Sultan.
Zabij tego mułę. Pięknie. Asiasiński asasin wykonał zadanie.
What is the Sultan's will?
Wy natomiast idziesz na dół, weźmiesz wojsko i pójdziesz tam dalej.
Sultan, as you will. The sun sets on to...
Świetnie, tego asasyna weźmiemy sobie natomiast, żeby zabił tego mułę.
Ready, my Sultan. Give me a target and I shall give it death.
Jeżeli mu się uda oczywiście. Tu nic się nie buduje.
A gift from the Sultan.
Dlaczego? Więc w takim razie zbudujemy sobie tradycyjnie miejsca kultu. Ile mamy dochodu? Dochodu mamy dużo. Więc tutaj na razie nic. Mamy siły, spokojnie. Również miasto by mnie interesowało. Kerma, nic się nie buduje. Why? W Kerma natomiast są zadowoleni, ale bazar. Zbudujemy im, żeby byli bardziej zadowoleni.
I live to obey, Sultan.
Szczególnie bardziej zadowoleni pod postacią pieniędzy.
Ready, my Sultan.
Im więcej pieniędzy, tym bardziej zadowoleni.
Na'am,
Cudownie. Więc weźmiemy sobie jeszcze, możliwe, że weźmiemy sobie, wiecie, tą konnicę.
Na'am. Orders. Sultan. Na'am.
Albo nie, zostawimy tutaj wszystko. Przydałby mi się dowódca, który mógłbyś udać i będziesz to ty, bo Alamut chyba nie wymaga nadzorcy, no właśnie.
As my Sultan will.
Pójdziesz do Tabriz, gdzie będziesz prowadził działania na moją korzyść.
Na'am.
Myślę, że moglibyśmy wyszkolić jeszcze jednego szpiega, czy na razie nie? Tabriz. Mamy tutaj jednego szpiega, tutaj mamy w zasadzie, widzę, że tutaj jakieś siły się stworzyły. Więc będzie trzeba w Abchazie, albo tutaj, troszkę nowych jednostek powerbować. Ale to w następnej turze, jak już zdobędziemy troszkę pieniędzy, bo teraz jeszcze chciałbym przelecieć swoje miasta i zobaczyć, czy gdzieś jest jakiś, są jacyś, wiecie, nieużywani agenci. No. Przy tak dużej ilości osad już troszkę można nie ogarniać. Wy natomiast się już przesunęliście, wy też.
How may I serve? Na'am.
To jest mój kapłan.
Great Sultan?
I bardzo ładnie podnosi nam religię. 97, 97, 99, 100%, wow. No to w takim razie nawracaj tutaj.
Yes, Sultan.
I serve the faith.
Pięknie. Północ nic się nie dzieje. Również nic. Tutaj niedługo będzie miasto. Z tego się bardzo cieszę. Jak tam u was z religią jest? O, nie będzie żadnych problemów z zadowoleniem. Tutaj również nic nie ma. No to co? Chyba zrobiłem tutaj jest jakiś agent. To jest asasyn, o tym już wiemy. Dyplomatę jeszcze przesuńmy, bo jak zwykle o nim zapomnę. I dyplomatę tym razem moglibyśmy rzucić na północ do Nowogrodu, a później przejdziemy na Litwę i może do Duńczyków, bo spodziewam się, że Duńczycy pewnie wylądowali na tych terenach i zajęli te ziemię.
Yes, my master? Yes, Sultan. Resting here, mighty Sultan.
Ewentualnie Norwegowie, bo Duńczycy z Norwegami się dość mocno zawsze też tłuką, z uwagi na to, że konkurują o Skandynawię. A Norwegowie zaczynają później też ekspansję chętnie na Wyspy Brytyjskie i tam robią najazdy. No dobra, tak czy siak ludziska, tutaj podziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie dalej oczywiście będziemy prowadzić naszą ekspansję niepowstrzymaną. Hejka!